Czemu los zowiesz złym, czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz, dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz, jestem wolna, ty też, jesteś sam, czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz. Kogo nasza miłość obchodzi? Tylko ciebie i mnie. Komu nasza miłość zaszkodzi? Tylko tobie i mnie. Komu oczy łzami wypije? Tylko tobie i mnie. Kogo nasza miłość zabije? Tylko ciebie i mnie. Wiem, że tobie i mnie, nam obojgu jest źle z tą miłością, co przyszła nieproszona. I zatruwa nam dni i po nocach się śni w kolorowych marzeniach niespełniona. Nie myśl nic, nie mów nic, to nic nie pomoże. Kogo krzywdzisz, gdy kryjesz się z tym? Kogo nasza miłość obchodzi? Tylko ciebie i mnie. Komu nasza miłość zaszkodzi? Tylko tobie i mnie. Komu oczy łzami wypije? Tylko tobie i mnie. Kogo nasza miłość zabije? Tylko ciebie i mnie. Gdybyś wiedział, jak ja czekam ciebie co dnia, jak chcę.